Esmeralda, en tus ojos.
Iba a tomar el caso en mis manos porque usted lo había abandonado.
A ty, Menelu, to co? Ludziom kit wciskasz o detoksie, a sam naprany dyrdymały na Facebooku wypisujesz.
Ahora sé por qué lo hizo. No quería que Esmeralda llegara a ver.
Myślisz, że ludzie biorą te twoje porady i wynurzenia na serio?
Podía tener curación. A propósito la dejó así. Ciega.
Myślisz, że jesteś dla nich jakimś guru?
Mira los vestidos que me compró.
Ten Rudolfo jest niesamowity, ciągle mi kupuje nowe szmaty.
Mira. Sí, mira.
Zobacz, to podobno zastępuje mopa.
Aquí está la bolsa y los zapatos y me los puse, Dominga.
Po tym jak zabronili sprzedaży dopalaczy, Rudolf przestawił biznes na nową branżę.
Y José Armando me llevó a comer a un lugar donde había fuentes pavos reales y había una música preciosa.
Będzie producentem muzycznym. Poznaliśmy w Polsce fantastycznych ludzi.
¿Crees?
Szczęściara z ciebie.
Al día siguiente me llevó a cenar a un restaurante donde se veía toda la ciudad y las estrellas.
Na pierwszy ogień robimy kawery Demono po mandaryńsku. Potem przerobimy Behemota i Fila.
Y yo escuchaba las risitas y el ruido de la gente.
Chińczycy kupią to wszystko na pniu i to w milionowych nakładach.
¿Y no te dio susto?
Genialny pomysł.
Sí, al principio sí.
Tak, do tego zrobimy remiksy w stylu Goa.
Pero José Armando me hizo sentir tan segura.
Goa?
¿Fue qué?
Tak, Goa, ludzie ciągle nie mają tego dość.
Y después volvimos al hotel. Él se fue a dormir a su habitación y yo me acosté en una cama suavecita, suavecita.
Wyobraź sobie taki numer, metal, disco, pop i house w jednym remiksie.
Ay, fue inolvidable, Dominga.
Ten mój chłopak ma tylko same zajebiste pomysły.
Jamás lo voy a olvidar.
Czego się nie dotknie, zaraz sypie się gotówka.
Fue como un sueño.
Es verdad, no lo niego.
Facebook to niereal, ja nie dręczę chomików.
No quiero que Esmeralda se horrorizaría al verme.
Nie wkręcam naiwnej Esmeraldy w dragi.
Todo me convertí en este ser repulsivo que soy para salvarle la vida.
Jeśli ludzie chcą mnie słuchać, robią to na własną odpowiedzialność.
Me sacrifiqué por ella. Y es muy justo que ella sacrifique algo por mí.
Nikomu nie robię krzywdy, a za znęcanie się nad chomikami jest sąd.
Esto es simplemente un acto de justicia.
No, no es justo.
Mam gdzieś taką odpowiedzialność.
Ni es humano. Es mezquino, egoísta.
Jestem egoistą i kryminalistą.
Es criminal.
Nie wiem, po co w ogóle z tobą gadam, wolałbym czyścić syfon wykałaczką, zamiast przedłużać tę głupią scenę.
Le resulta muy cómodo hablar así, teniendo su presencia y su físico.
Deseaba curarse.
Ja też mam dość robienia dubli w nieskończoność.
Usted mató sus esperanzas. Engañó. La condenó a vivir entre las sombras.
Skończmy to i chodźmy do garderoby. W tym stanie i tak nic już nie zagrasz, że co, że jestem pijany?
¿A eso le llama usted amor? Todo, doctor Malaver.
Pijany? Jesteś gorzej niż naćpany i żaden doktor ci nie pomoże.
Por suerte ahora me tiene a mí. Me encontró en su camino.
Co ty wiesz o aktorstwie, gówniarzu?
Usted no la Ella nunca será suya.
Wiem więcej od ciebie, stary śmieciu z
¿Usted sus palabras como una amenaza?
Antes de perderla, la mataré.
pretensjami. A ty świecisz się na czole.
No ha sido suya.
Gówniarzeria nie ma za grosz szacunku dla starszych.
Tengo que hacer algo para no perderla.
No tienes que justificarte, hijo.
Problem nie polega na tym, że trzymasz sobie jakieś fetysze za łóżkiem.
Yo comprendo. Quizás hubieras podido dominar tus sentimientos si a Gracielita le hubiera sido indiferente.
Ci twoi nagle nawróceni koledzy też mają swoje tajemnice pochowane po szafkach i szufladach.
Pero como ella también te quiere.
A skąd ciocia o tym wie?
Y mucho.
Z autopsji. Podglądałaś mnie?
Porque ella me lo dijo.
Wielokrotnie.
Caray, señor.
Ksiądz Marek miał rację. Baby to chuje.
No sé lo que estará pensando.
Nie jestem jeszcze taka stara.
Es que yo estoy de parte de ustedes.
Śpiewałeś, że chcesz wtulić się w mój cyc. Żartowałem.
El amor debe estar por encima de todo, Adrián.
A ja głupia uwierzyłam, że mówisz prawdę.
Caray. Yo no pensé que fuera así.
Pan Jezus nigdy nie mówił prawdy, a ludzie go cały czas cytują.
La señorita es novia del doctor y
Es un compromiso hecho por los padres de los dos.
Ale nie mówił o kompromisie, na który musisz się zgodzić, bo nie można udawać rock'n'rollowca heterka, jak się jest genetycznym gejem.
Pero ella al que ama de verdad es a ti.
Nic mi nie udowodnicie, ani ciocia, ani proboszcz.
hubo un tiempo que lo pensé. Pero ya no.
Mam opinię katolika heterka i nikt tego nigdy nie podważy.
Sus desprecios me han quitado las esperanzas.
Ay, no te desalientes.
Przestań. To nie są czasy inkwizycji.
Sigue luchando por su amor.
Es que no me quiere ver.
Tak. A kto ciągle napada na Radio Maryja?
No quiere hablar conmigo.
Es que su madre la domina, pero ella está sufriendo mucho.
Matrony i dominy nigdy nie mają dosyć. A ty? Od zawsze.
Me lo ha dicho Yoguito.
Kiedy cię widzę, nie jestem ciocią, ale kimś więcej.
Sigue contenta. Verás que al fin la conquistas. Y si me necesitas para algo, me puedes contar.
Pamiętasz nasze zabawy? To ja, twój oswojony puchacz. Przepraszam, ma ciocia rację, dałem się otumanić jakiejś sekcie, zachowałem się jak gówniarz, więcej się to nie powtórzy.
Por favor, dígale que la espero aquí esta tarde.
Se lo diré.
Wiedziałam. Nie przejmuj się. Jesteś sprawna, podobasz się mężczyznom, jedyny problem to to, że nie możesz ruszać oczami.
Se llama Álvaro Lascano Infante.
Rudolf załatwił mi odtruwanie u renomowanego doktora Frankensteina.
Él está en un hospital muy grande que se dedica a combatir la ceguera.
Mam nadzieję, że będę mogła wreszcie po raz pierwszy od premiery tego filmu poruszać oczami.
José Armando me dijo que ahí atienden a cualquier persona, rica o pobre.
A kto będzie operował?
Bueno, pero ¿qué te dijo el doctor? Que me va a operar
Operatorem będzie treser hipopotamów z warszawskiego zoo na Redutowej.
Que podré ver. Dios santo.
Święta Matko Boska.
¿De verita?
Ten przystojny brunet.
Sí, sí, sí.
Ten sam. Podrywał mnie już w przedszkolu.
Algún día podré ver si Dios quiere.
Boże, żebym ja miała takie branie.
Bendito sea el Señor. Puedo curarme, Dominga.
Uwierz w silikon i botoks.
¿Verdad que parece mentira?
Dam ci numer tego doktora ze Szczecina.
Uy, bendito sea el doctorcito.
Spoko, wygrałam po cichaczu przed starym w totolotka.
Y ese doctor que te va a sanar. Y tú también. Tú también.
Zawsze chciałam mieć do niego numer. Kochanie, dziękuję ci.
Vas a poder ver, Esmeralda.
Zjedzmy teraz barszcz. Czy teraz jest lepiej?
¿Qué tal, Florecita?
A ciągle chcesz być piosenkarką?
¿Buscabas a alguien? A usted.
Tak.
Le traigo miel de abeja.
Jeden taki fajny brunet w klubie mówił, że mnie wylansuje.
Ay, es rica, gracias.
Podobno w Albanii potrzebują klona Nelly Furtado.
Para ver si se endulza.
Zresztą to proste, wystarczy, że znam tekst i będę cały czas poruszała w rytm ustami.
Usted sabe por qué se lo digo, señorita. Adrián está sufriendo mucho.
Powinnaś się wziąć za taniec.
Eso tenía que venir de todas maneras. Y es mejor que haya pasado ahora.
Ludzie wolą układy taneczne niż się wsłuchiwać w słowa.
Mi hermano está que ni él mismo se aguanta.
Ale ten facet nie ma dojścia do baletu.
Tenemos que evitar males mayores, pobrecita.
Ja nie musiałam nic śpiewać, a jestem sławna.
Él debe olvidarme y comprender que no nacimos el uno para el otro.
Sama nie wiem dlaczego, podobno wie to mój mąż Zygmunt.
Pero es que...
Tuviste mucha razón en todo lo que me dijiste.
Może on. Nie, nie pytaj go o to i mnie też o to nie proś.
Una señorita de la ciudad no puede convertirse en la mujer de un campesino.
On ma teraz inne sprawy na głowie. Musi odtworzyć recepturę polskich dopalaczy.
Eso es todo. Cuidado que viene mi mamá. ¿Cómo te va, muchacha?
Co tu się dzieje? Przyniosłam bigos domowej roboty.
Bien, señora, ¿y a usted?
Me alegro de verte.
Bigos?
Quería hacerte unas preguntas acerca de la campesina esta amiga tuya.
To ta potrawa, którą Rudolf przemycił w termosie z Polski?
Esmeralda.
Tak, proszę pani.
Sí, señora.
Ile to było kilogramów?
¿Hace tiempo que la conoces?
Około pół tony.
Desde siempre. La quiero mucho, porque ha sido tan desdichada.
Podobno nawet więcej, ale ja nic nie wiem. Jak to nic nie wiesz?
Desdichada. ¿Por qué?
¿Le parece poco quedarse huérfana y además ser ciega?
Bo grałam wtedy w pingponga w piwnicy. W pingponga?
¿Ciega?
W pingponga w piwnicy?
¿De modo que es ciega?
A podobno kłódka zardzewiała.
¿Oíste eso, Gracielita?
W pingponga?
Una ciega.
W pingponga po cichaczu?
Nada menos que una ciega.
Hola, papá.
Cześć tata.
Hola, mamá.
Cześć mama. Co robiłeś przez cały dzień? Grałem na automatach.
Bien, gracias.
Co z ojcem?
¿Cómo estás, papá?
¿Encontraste lo que fuiste a buscar?
Zastanawiałem się, czy nas nie bujasz.
Sí, la verdad es que me fue mejor de lo que esperaba.
Nie ma takiej opcji, ojcze. To może zrób coś, bo ja mam już dosyć słuchania tego Beethovena cały dzień.
Sí. Nunca te dignaste llamar para ver si se ofrecía algo de allá.
Ojcze, są takie rzeczy na świecie i w kosmosie, których się nie tykam.
Discúlpame, papá, es que anduve muy ocupado.
Wiem, dla ciebie liczy się tylko szybka kasa.
Pero ni siquiera paraste en la casa. Yo estuve llamando y nunca me contestaste.
Masz gdzieś moją tolerancję na muzykę.
Bueno, ¿y el celular por qué no lo encendías?
Wiesz przecież, że od pokera wolałem zawsze kierki.
Se me olvidó. Lo dejé aquí.
Valiente médico.
Kierki. Kierki i Makao.
Cuando uno lo quiere localizar, el señor anda desaparecido.
Zawsze byłeś w tym dobry.
Bueno, y a todo esto ya saludaste a tu novia.
No dobrze, a po co przyniosłeś te katalogi Ikei? To nie Ikea, to BoConcept.
No, apenas voy llegando.
Mają teraz wyprzedaż, a ja szukam nowych klatek dla chomików, przepraszam.
Voy un momento a mi cuarto a guardar los libros y enseguida las
Wstawić ci ogórkową? Nie, zaraz się zacznie teleecho.
Necesito hablar con Ofelio.
Jak ty możesz oglądać ciągle to swoje teleecho?
A mí tampoco.
Bo świetnie mi się zasypia przy włączonym telewizorze.
Pero siempre es importante poder contar con un sujeto así.
Señorita Gracielita, ya llegó el joven José Armando.
Sprawdziłam, kłódka do piwnicy została przecięta zębami.
Gracias, hijita, puedes retirarte.
Dziękuję. Kto mógł przegryźć kłódkę?
¿A dónde vas? A cambiarme, mamá.
Nie wiem, mamo.
No, hija.
Nie słyszałaś żadnych niepokojących odgłosów?
Así estás muy bonita. Que José Armando venga a buscarte acá.
Nikt nie uskarżał się na ból zębów. Przyniosłam ci modlitewnik od biskupa z Sochaczewa.
Toma, tú como si nada. Y en cuanto venga te portas muy cariñosa, ¿eh?
No masz, to prezent.
Nada de reproches, mi amor.
Mi hijo estuvo en casa del médico.
Czy na pewno to mój syn był u doktora? Tak, to on. Zjesz z nami kolację?
¿Otra vez?
Nie mam zamiaru jeść przy jednym stole z pańskim synem.
Fui a verlo y lo menos que me esperaba era toparme con la camioneta del joven ahí parada.
Czy pan wie, że on dręczy chomiki?
Así que me esperé afuera hasta que él saliera.
Wczoraj zamówił w internecie diabelski kołowrotek.